Jeśli chcesz zdobyć kamień, musisz stracić to, co kochasz.
Ty nic nie kochasz. Nikogo. No proszę cię. Łzy.
Nie płaczę po sobie.
Ha.
I po tobie też chyba nie.
Chwila, co?
Mm. Wybacz mi. Tak, mieliście Hulka.
Wszechojcowie, niechaj mroczna magia przepłynie przeze mnie ten jeden ostatni raz.
W mojej skromnej osobie przypominam, że powinniśmy zdobyć kolejny kamień nieskończoności.
Co?
Świetnie, po prostu świetnie. No i co teraz?
No, mało brakowało. Dzięki, Heimdall.
Gdzie dokładnie ich wysłałeś?
Tam, gdzie nikt ich nie znajdzie.
O ty skur.